Witajcie CubeHardowicze, jestem dawidy12, a to jest już czwarty odcinek Q&A na cubehard.net. No moi drodzy, lecą te odcinki, co? Lecą. Raz taka delikatnie dłuższa przerwa była, ale mamy wszystkie już pytanka przygotowane, także co? Możemy zaczynać. Pierwsze pytanie. Czy dodacie komendę ukośnik napraw kilof za diamenty, złoto, level? Nie, chyba nie. Generalnie no, cubehard posiada tryb Survival plus gildię, a nie Easy HC, czy tam Mega Drop, więc nie będzie takiej komendy na serwerze, to jest komenda, wiecie, dla na Easy HC bardziej, no my nie chcemy tak. Naprawdę. Dobra, drugie pytanko. Kiedy event to najlepszy montaż? Fajne były te eventy, robiliśmy je. Też fajne filmiki wrzucaliście, też fajnie się to oglądało wszystko, te montaże wasze i oceniało. Generalnie możliwe, że w niedalekiej przyszłości zostanie taki event wdrożony. Generalnie też to obserwujcie nasz kanał i Discorda. Dobra, pytanko numer 3. Czy podoba Ci się to, że jesteś takim adminem, który zawsze czyta poddymie na streamie, czy robi filmy takie jak Q&A, changelogi i cubehard Newsy? Nie przytłacza ci natłok obowiązków? No generalnie na samym początku jak zaczynałem, co nie, to mi się podobało i trochę przytłaczało to natłok obowiązków, trochę tego było, wiecie, jeszcze spawna zbudować, ogarnąć wszystko. Nadal jestem, wiecie, właścicielem. No, jest trochę roboty, jest, ale jakby wiecie, im dłużej to robię, tym bardziej jestem do tego przyzwyczajony, tym lepiej mi to wychodzi, tym, wiecie, im trening czyni mistrza, co nie? Im więcej tego robię, tym mniej się czuję przytłoczony, im dłużej to robię, jakby bardziej niż więcej, co nie? Także kiedyś przytłaczał, teraz już mniej. Może czasami się zdarzą, wiecie, dni, w których no zawsze to jest w każdej robocie, takie zawsze, że zdarzą się takie dni po prostu, kiedy cię przytłacza wszystko, ale no co, trzeba iść dalej, trzeba być twardym, a nie miętkim, prawda? No, przejdźmy do czwartego pytanka. Czy na nowej edycji Rust, jeśli będzie, zamierzacie zrobić coś nowego? Czy będzie wyglądać tak samo jak tamta? O, to jest ciekawe pytanie. Jednak obecnie zbieramy feedback od graczy i propozycje, co nie? Rozpisujemy wszystko, przygotowujemy i no cóż, w następnej edycji planujemy wprowadzić wiele ciekawych rozwiązań i zażegnać obecne problemy, także będzie się działo. Będziemy ogarniać, widzowie. Na pewno nie będzie takiej sytuacji, że to będzie dosłownie to samo co poprzednio. Pytanie numer 5. Czy zrobicie coś z tym, że serwer upada w czwarty dzień? No oczywiście. Oczywiście, że planujemy. I generalnie, no, serwer nie upadł po 4 dniach. Nadal po czwartym dniu były przecież eventy z planu edycji. Obecnie panuje era edycjuszy. Zaraz, czekajcie, pokażę wam, na czym to polega.
Ty, jaka zajebista edycja, 10 fragów. Ty, co jest kolejny?
Essa, no i proste. 11 frag. Zaraz będzie to 5. Dobra, druga topa wbita. Ja panowie kończę.
Przecież dopiero start edycji dzisiaj był.
Nie no, ale patrz na tab, tylko 1500 osób.
No i tyle było na starcie.
No co tam, nie chce mi się.
Spierdalaj.
Generalnie to społeczność edycjuszy narzeka na krótkie edycje, a to od nich zależy, czy edycja będzie krótka, czy długa. Oczywiście wiemy, że obecnie jest stagnacja na rynku wojen gildii, bo jak cubehard czegoś nie wprowadzi, to każdy powiela schemat od Piniera 1.16+. Cubehardowiczu, jeżeli podoba Ci się film, zostaw łapkę w górę i co? Napisz komentarz z kolejnym pytaniem na kolejny odcinek, a ja zrobię wtedy następny już, chyba piąty. Także co, lecimy dalej. Pytanie szóste. Kiedy event budowania o fizyczne nagrody? Na następnej edycji na 100% będzie taki event. Wyczekujcie generalnie ogłoszeń na naszym Discordzie i co? Discord macie w opisie filmu. Lecimy dalej. Co sądzisz o Zero Dexter? No co mam o nim sądzić? Co mam sądzić? Generalnie gracz jak gracz, tak? Wykazywał się od początku dużą inicjatywą w budowaniu community Cubeharda, lecz no po czasie zaczął tworzyć swój projekt, więc odłączył się od naszej społeczności. Obecnie no nie współpracujemy. Co? Pytanie ósme. Kiedy nowa edycja cubehard? O, no moi drodzy, pewnie każdy z was teraz zastanawia się, kiedy będzie nowa edycja. Także co, pora wam powiedzieć. Nowa edycja odbędzie się! A tak serio, to nową edycję planujemy odpalić po wakacjach. O terminie dokładnym i becie poinformujemy was wkrótce. Śledźcie nasz kanał YouTube, no i Discorda. Pytanie dziewiąte. Jakie macie plany, aby przywrócić stare gildie do gry na waszym serwerze? No, oczywiście, że to jak najwięcej chcemy gildii, co nie, żeby wbiło. I nie wiem, co możemy, jakie mamy plany? No generalnie, no, wprowadzenie nowości, co nie? Sprawdzonych mechanik, no i rozwiązań ze starych edycji. Więcej też chcemy naszej inicjatywy po stronie zmian niż słuchania się graczy, którzy nie grają dużo na serwerze. Może to zadziała i po prostu przywrócimy stare gildie na nasz serwer. Pytanie numer 10. Czy dodacie sklep za czas? Możliwe, że kiedyś zostanie dodany sklep za czas, lecz obecnie nie mamy tego w planach. Mamy jednak w zanadrzu innowacyjny pomysł, którego nigdzie nie było, jeśli chodzi o wynagrodzenie spędzonego czasu na serwerze. Także, moi drodzy, czekajcie na edycję, na changelogi, na informacje, już niedługo się pojawią. No i co, moi drodzy? Dziękuję wam jeszcze raz za wszystkie podesłane pytanka w poprzednim odcinku i zapraszam do zadawania kolejnych pytań. Zostawcie suba, łapeczkę w górkę, zadawajcie kolejne pytania, a im szybciej pojawią się pytania, tym szybciej będzie kolejny odcinek. Także co? Ja byłem dawidy12, a to było cubehard Q&A. Nara!